No siemanderko widzowie, widzimy się w przedostatnim odcinku serii Pora na przygodę z Prismatic Evolution. No to chyba jest dzisiaj już piąty odcinek. Tak, to jest piąty odcinek i słuchajcie, dzisiaj został nam do otwarcia przedostatni zestawik, czyli tech z Sylveronkiem, dokładnie ten ostatni zestawik. A słuchajcie, a jutro co nas czeka? Czeka nas opening tych pięknych ETB-ków z Prismatic Evolution. 3 sztuk, tak jak zapowiedziałem, i jednego dodatkowego ETB-ka, więc oglądajcie. A co najciekawsze w tym filmiku, to nie będę go otwierał sam, tylko będę otwierał go te ETB-ki z ziomeczkami. No i słuchajcie, no i co? Został też, pamiętajcie o challenge'u, który wymyśliliśmy i spróbujemy go zrealizować. Co prawda, żeby go zrealizować, zostały nam do otwarcia 3 boosterki. Czy nam się uda? Zobaczcie sami. No dobra, to co? Chyba czas otworzyć tego byczka. Słuchajcie, tak jak mówiłem przed chwilą, mamy 5, dokładnie 5 ewolucji Eevee. Brakują nam 3 ewolucje i sama Iwka. Tak, tak, 4 karty nam brakują. Czy uda nam się je zdobyć z tych oto 3 boosterków? Zobaczmy, dobra. Otwieramy. Oczywiście otwieramy tego stickersa. Nie lubię ich otwierać, ale no dobra. Ups, mamy i wysypujemy i co my tu mamy, co my tu mamy, co my tu w środku mamy? Oj, coś nie chce się wysypać. Dobra, pomóżmy mu trochę. Syp, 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 syp. Dobra, wysypało się. Hop, hop, hop. Oczywiście mamy piękne naklejeczki z Jolteonem, Sylveronkiem i Vaporeonem, więc super naklejeczki mamy. Oczywiście mamy piękną kartę promo z Sylveronkiem. Mega piękna karta, mega mi się podoba. I ona ląduje do mojej siostry, więc to będzie karcioszka. Dostanie moja siostra po prostu tą karcioszkę. A ja spróbuję dla was, widzowie, wydropić coś w końcu z tych boosterków, no bo szczerze, no nie, no nic nam nie poleciało ciekawego na razie z tych w sumie. Do tego czasu otworzyliśmy 18 boosterów i z tych 18 boosterów, 18, nie, 15 boosterów. No i niestety nie poleciało nam tak naprawdę nic dzikiego. Żaden Master Ball, nic nam nie poleciało. Trochę boli nam poleciało. Trochę eksików też nam poleciało, no ale jakby się coś lepszego przydało. No to co? Sprawdźmy, co teraz nam poleci. Black Belt, Hondo, Profesor Risy, Applin, Kiran, Jaja, Kutor, Crispin, mamy Reverse O! Ej, powiedziałem, że nie mamy Master Balla. Mamy Master Balla Brązoga, więc coś jest. Uhuhu, panowie, mamy Umbreonka. Więc co to oznacza tak naprawdę? Szansa, że wypełnimy ten challenge, wzrosła, naprawdę wzrosła. Jest szansa, że uda nam się to zrobić. Brakuje nam tylko dwóch ewolucji i samej Eevee. Kurde, ale jest Master Ball, więc to już mi się podoba. No, coś tam poleciało. Przydropiło teraz. Dobra. Wkładamy siup, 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 siup i otwieramy. Dobra, nie ma nic. Mamy Lary, Go, Dunsparce, Black Belta, tu ma Regigasa, Leslie. Tu mamy kolejnego bola, mamy. Jezus Burta, mamy na... I mamy Lucario Exa. Uhuhu. Czyli muszę przyznać, że techy chyba serio w ogóle. Z techów naprawdę coś dropi. No ale no niestety, nie to co chcieliśmy, bo brak... Czy w ogóle jest szansa, że z tego boostera możemy wydropić dokładnie trzy holo, dwie ewolucje Eevee, jedną Eevee, przynajmniej w reversie? Kurde, no szansa zawsze jest, bo to może być God Pack, ale wiecie, szanse zawsze są. To może być God Pack, więc zobaczymy. Przekładamy kartę i sprawdźmy. O kurde, a co? Coś tu się... Aha. Dobra, ja już zdradziłem, co będzie, no ale dobra. Zróbmy to do końca, oczywiście. Energia. Jakoś dziwnie to jest Eevee, jest Exeggcute, Result Board, Profesor Tudor, Mi. Oczywiście mamy Peronka, którego potrzebowaliśmy, no i niestety, niestety nic nam nie poleciało. No to nic, trudno. Nie udało nam się challenge'u zrobić, no ale kurczę, w sumie pomyślimy. Zobaczymy w sumie, co nam jutro z ETB-ków poleci i będziemy myśleć dalej, czy coś jeszcze zorganizujemy, ale myślę, że to nie jest ostatni opening z Prismatic Evolution. No w sumie w końcu jutro otwieramy ETB-ki, więc coś będzie się działo. No ale w każdym razie trzymajcie się. Elo!
Medipoks, czy już wszystko masz? Musimy uleczyć świat.
Medipoks to przyjaciel twój, zawsze gotów w każdy bój. Medipoks.